Siemanko, tutaj Karol Ostaszewski.
I Krzysztof Łukasik.
Jesteśmy po wspaniałym etapie e, jazdy indywidualnej czas. Drugi etap Costa Blanki, e, prawie identyczny jak w zeszłym roku, choć na starcie spotkały nas e, niemałe niespodzianki.
E, tak, to prawda. Mm, dzisiejsza czasówka zaczynała się od e, krótkiego odcinka na Starym Mieście w Altei i raczej spodziewaliśmy się, że e, no, będzie ona poprowadzona dokładnie w ten sam sposób jak rok temu. Zresztą chyba wskazywały na to też traki G P X, które zamieścił organizator na swojej stronie. E, no niestety zarówno ja, jak i Karol e, no niemiło się zaskoczyliśmy, przestrzelając dwa zakręty. I może nie miało to kluczowego znaczenia w perspektywie całej rywalizacji, no ale na pewno no, na takim początkowym etapie trochę wybiło z rytmu.
Krzysztof, e, które miejsce dzisiaj?
No, zająłem czwarte miejsce, e, więc e, jakby myśląc o tym etapie, to bardziej myślę o, o czasie, stratach czasowych do, do prowadzącego Norwega e, i o tym, jak sam się prezentowałem. I, i, i z tego jestem nie do końca zadowolony, a, a samo miejsce jest kwestią drugorzędną, no tym bardziej, że e, no wyścig etapowy jest sumą wszystkich etapów i, i te poszczególne wyniki nie mają aż takiego znaczenia.
Dla mnie dziś szósty plac, e, więc jestem zadowolony, nawet bardzo. E, Fajna jazda w moim wykonaniu. E, Założyłem sobie pewne waty, których będę się trzymał, ale dość szybko zweryfikowała to moja moc i już dawałem więcej do pieca niż planowałem na początku. Czułem się naprawdę dobrze. No i sama strata do czołówki wyścigu, jak i to, że wsadziłem Karolowi z zeszłego roku półtorej minuty, jest na pewno satysfakcjonujące. No i chyba się rozkręcam z etapu za, na etap i zobaczymy, co będzie dalej. A Krzysztof, takie pytanie tutaj od pana Pawła, naszego wysłannika z Polski. Nie, to on nam wysłał, nieważne. Byli kibice na trasie?
E, tak, e, byli. E, no niewątpliwie fajnie jest słyszeć jakiś głos wsparcia w momencie, kiedy pokonuje się ten najbardziej stromy odcinek. E, więc, e, więc fajnie, niewątpliwie ten etap e, i ten końcowy podjazd ma jakiś swój urok i na tych wyścigach M T B, szczególnie maratonach, no rzadko się zdarza, żeby e, no, jacyś kibice stali przy trasie i dopingowali, więc to na pewno na plus.
No tak, zwłaszcza był taki jeden bardzo stromy fragment yy, i bardzo stromy fragment mamy na myśli trzysta metrów, pięćset.
No chyba tam jest jakiś segment na Strawie około czterystu pięćdziesięciu metrów, na którym średnia nachylenia wynosi dwadzieścia dziewięć dziewięć, czyli trzydzieści procent nachylenia.
Koma dziewięć. No i tam zgromadzili się kibice. Fajne też było to, że bardzo często kibicowali nam zawodnicy zjeżdżający na dół, między innymi Basia Borowiecka, która też przy okazji poczyniła filmy, które mogliście już zobaczyć na naszych social mediach. Ogólnie co, taki etap jazdy na czas, no to zawsze jest wymagający, bo to jest walka z samym sobą, walka z czasem i no nie jest to typowy wysiłek i typowa formuła rywalizacji dla zawodnika, e, czy maratonów, czy cross country.
No tak, w zasadzie no, może nie jesteśmy jakimiś turbo doświadczonymi zawodnikami, ale parę wyścigów mamy już w swoim portfolio, a, a tych czasówek e, zarówno ja, jak i ty pojechaliśmy dosłownie kilka. E, więc no, ja przynajmniej zawsze się, się obawiam tej czasówek, tych czasówek. E, no i niestety jakby wspominając o tym etapie i, i, i trudnościach, jakie mogą mnie spotkać, może to w pewnym stopniu wy, wykrakałem, no bo niestety e, no trzy razy <laughs> robiłem podejście do tej czasówki i póki co żadnego z, z tych trzech razy nie jestem zadowolony w pełni, aczkolwiek tak jak ty wspominałeś o tym, że poprawiłeś swój czas do, w stosunku do zeszłego roku, no to podobnie jest w moim przypadku i w zasadzie z każdy z segmentów pojechałem szybciej, co chyba jest jedyną rzeczą, która mnie stosunkowo satysfakcjonuje i, i jakoś tam poprawia humor po tym dzisiaj, po tej dzisiejszej rywalizacji.
Dokładnie, no to pozytywne zakończenie tego naszego mini podcastu, vloga, nie wiadomo czego.
Tak jest, jutro.
A ile energii, ile zostało w baku na kolejne dwa dni?
No, miejmy nadzieję, że jak, jak najwięcej. Dogadzamy sobie tutaj przy okazji posiłków, więc robimy wszystko, żeby tej energii było jak najwięcej. No a jutro najdłuższy etap wyścigu. No i zapowiada się piękna zabawa.
Dokładnie, jutro sześćdziesiąt kilometrów, ponad dwójka w pionie. Wjeżdżamy na Bernie, nie mylić z Bernim, chociaż ta góra z Bernim trochę mi się kojarzy, bo podjazd mu pasuje, dwadzieścia minut równego podjeżdżania.
No, aczkolwiek w zeszłym roku gdzieś tam na tym podjeździe stracił się z pierwszej grupy, więc nie wiem, czy tak mu pasowało w zeszłym roku.
Ach, no dobrze. Dobrze, że go tu nie ma, bo by jeszcze chciał udowodnić. Dzięki bardzo, że oglądacie. Trzymajcie dalej za nas kciuki, a my pewnie jutro się jeszcze do was odezwiemy z kolejnym update'em z trasy.
Pozdrówki, ciao.
Pa, pa!